Cześć, nazywam się Marcin Mokrzan i witam Ciebie w dwudziestym szóstym odcinku tutorialu JavaScript. Dziś zajmiemy się pętlą while. Instrukcja while jest podstawową pętlą w JavaScript. Składnia instrukcji widoczna jest na slajdzie. W celu wykonania instrukcji while, interpreter po pierwsze określa wartość wyrażenia. Jeśli wartość wyrażenia jest fałszywa, to interpreter pominie pętlę while i przejdzie do kolejnej instrukcji. Natomiast jeśli wyrażenie jest prawdziwe, to interpreter wykona je wielokrotnie, w trakcie gdy wyrażenie jest prawdziwe. Jako ciekawostkę dodam, że możesz stworzyć nieskończoną pętlę while używając składni while true. Przejdźmy teraz do przykładu. Na ogół nie chcesz powtarzać dokładnie tego samego kodu. W niemal każdej pętli jedna lub wiele zmiennych zmienia się z każdym powtórzeniem. Ponadto, jeśli zmienna lub zmienne są zaangażowane w wyrażenie, wartość wyrażenia może być za każdym razem inna w trakcie działania pętli. Jest to istotne, ponieważ w przeciwnym wypadku wartość wyrażenia nigdy się nie zmieni, a pętla nigdy się nie skończy. Na slajdzie jest widoczny przykład pętli while, która wyświetla liczbę od zera do sześciu. Jak możesz zaobserwować, zmienna count zaczyna od zera, jest zwiększana wewnątrz ciała pętli za każdym zadziałaniem pętli. Kiedy zostanie wykonana siedem razy, wyrażenie staje się fałszywe. Ponieważ zmienna count jest większa niż siedem, pętla została zakończona, a interpreter przechodzi do następnej instrukcji. W tym momencie to by było na tyle. Dziękuję Tobie za uwagę. Zapraszam do kolejnych materiałów. A jeżeli ten materiał Ci się podobał, to daj lajka, kliknij subskrybuj poniżej. Pamiętaj, że to ma znaczenie i do zobaczenia wkrótce.